No to jest mój pomocnik do obrony plantacji choinek przed dziką zwierzyną i innymi nieproszonymi. Na razie póki co to działa. Zobaczymy, jak długo. W nocy działa też, świeci. Także tak to wygląda. Oczy ma ładnie umalowane od tego. Także tak to wygląda. Trochę popsułem, bo jest za słaba sprężyna, bo to z Lanosa. I za mocno się wygina, no ale jest jak jest.